Cześć siemanko widzowie, z tej strony Ace i dzisiaj zobaczymy, czy Preston ma zamiar wprowadzić gargantuicznego peta, ponieważ z tego powodu, że normalizuje on całkiem Titanic pety, jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że się tak stanie. Dlatego zaraz poszukam i przedstawię wam moje informacje. Pozdrawiam. Znalazłem jedno, jednego newsa z lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdy Preston już sobie tak zażartował, że wprowadzi gargantuicznego peta. Także myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że to zrobi, patrząc na to, że tak wprowadza te nowe Titaniki, które są już całkiem pospolite. Zaraz zobaczymy, ile ich dokładnie jest. Dobra widzowie, także tak, jak widzimy, można założyć, że jest ich co najmniej trzydzieści tysięcy. No może przesadziłem z piętnaście, ale to nie zmienia faktu, że jest ich całkiem sporo i mega dużo petów titanicznych dodał Preston w ostatnim czasie z merchu. Także niewykluczone, że w najbliższym czasie dostaniemy gargantuicznego peta. Z może merchu, chociaż wątpię, mu się to nie opłacało tak do końca, za dużo ludzi by to miało. Albo w mega limitowanym dropie typu dziesięć sztuk za tysiąc dolarów, to mógłby coś takiego Preston zrobić po nim, ale nie wiem. Także napiszcie widzowie, co o tym sądzicie i do następnego. Po.